Województwo śląskie na poważnie przymierza się do stworzenia marki turystycznej dla północnej części województwa. W Centrum Aktywności Obywatelskiej w Blachowni zaprezentowano możliwości rozwoju turystyki w naszym subregionie. Wśród zaproszonych gości byli przedstawiciele różnych podmiotów.
Mamy przedstawicieli lokalnych grup działania, mamy przedstawicieli samorządów, organizacji pozarządowych, po to, żebyśmy wspólnie wypracowali najlepsze możliwe rozwiązania do stworzenia tej marki, żeby wyłuszczyć wszystko to, co najpiękniejsze i najlepsze, tak żeby turyści chcieli przyjeżdżać, odpoczywać, zostawiać pieniądze, bo to również środki dla przedsiębiorców w naszym subregionie w powiecie kłobuckim, częstochowskim i lublinieckim.
Województwo śląskie od lat wspiera rozwój terytorialnych marek turystycznych. Do tej pory powstało ich pięć: Kraina Górnej Odry, Jura Krakowsko-Częstochowska, Metropolia G Z M, Beskidy oraz Śląsk Cieszyński. Teraz jest pomysł na stworzenie kolejnej, właśnie w subregionie północnym.
To jest bardzo dobry pomysł. My jako lokalna grupa działania widzimy, że, że, że wyznaczenie pewnego obszaru, który jest dla nas wspólny, bo mówimy tutaj o znalezieniu jak wspólnego mianownika dla obszaru, który będzie kojarzony, tak, z zewnątrz. No i, i te, nie mamy jakiegoś, bo nie mamy jakiegoś wielkiego kwantyfikatora. Jasna Góra, czy nie mamy, Opolszczyzna ma, jest, jest, jest Krasiejów, tak? My nie mamy takiego generaliza-, generatora, który mógł powiedzieć, tu przyjadę i do tego spędzę tu czas. My musimy szukać małych i rozproszonych, że tak powiem, miejsc, gdzie, e, gdzie po prostu turysta, e, e, gość hotelowy, czy, czy osoby, które będą chciały po prostu tu przyjechać, znajdą coś atrakcyjnego i zostaną tutaj, zostawią jakieś pieniążki.
A pięknych miejsc, w których można spędzić czas w północnej części województwa śląskiego nie brakuje. Prawdziwym paliwem dla rozwoju naszych małych ojczyzn są środki unijne. Już wiemy, że lokalne grupy działania otrzymają kolejne fundusze europejskie. Stosowne umowy z L G D zostały już wręczone w Urzędzie Marszałkowskim w Katowicach. W samym województwie śląskim do lokalnych społeczności trafi blisko ćwierć miliarda złotych. Unijne pieniądze poprzez L G D mają pozytywnie zmieniać rzeczywistość obszarów wiejskich.
Lokalne grupy działania powstały w dwa tysiące czwartym roku, kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej. Od samego początku finansowane są z Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich I to dzięki tym środkom rozwijają się nasze małe ojczyzny, bo lokalne grupy działania to są związki y, osób prywatnych, y, przedstawicieli samorządu, firmy, y, przedstawicieli organizacji pozarządowych, które, którzy wspólnie działają na rzecz rozwoju małych ojczyzn.
Wejście Polski do Unii Europejskiej dało wiele możliwości i perspektyw dla naszego kraju. Świetnym tego przykładem jest powstanie lokalnych grup działania na terenie naszego regionu. Widzę to zwłaszcza po funkcjonowaniu lokalnej grupy działania Zielony Wierzchołek Śląska, który świetnie promuje atrakcje turystyczne powiatu kłobuckiego.
Lokalne grupy działania opierają się na podejściu LEADER, które w kraju zaczęto realizować od wejścia Polski do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku, a w samej Unii funkcjonuje ono od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego.
Jest to jeden ze starszych podejść oddolnego decydowania o wydawaniu środków publicznych i w ogóle współdecydowania w sprawach lokalnych. I moim zdaniem to jest jedna z lepszych decyzji, którą została podjętych właśnie w kierunku wydatkowania środków unijnych. Nasza strategia, bo mówimy o wydawaniu pieniędzy w postaci jakiegoś planu, w naszym przypadku jest to lokalna strategia, to jest właśnie strategia tworzona przez przedstawicieli tych trzech, trzech, trzech sektorów. No i to są, to są przedsięwzięcia, to są pomysły, które właśnie powstają w sposób oddolny. To jest ich zaleta, że to, co zostanie na dole wymyślone i później wdrażane w życiu, najbliżej, jak to mówimy po śląsku, najbliższa koszula ciału jest, tak?
Marszałek Grzegorz Boski nie ma wątpliwości, że przez te dwadzieścia lat Polski w Unii Europejskiej nasze małe ojczyzny bardzo się rozwinęły.
Nasze tereny wiejskie się zmieniły nie do poznania. No najlepszy fakt to jest taki, że ludzie, którzy mieszkali kiedyś w miastach, teraz bardzo chętnie przenoszą się na obszary wiejskie, bo standard życia, wygoda życia na obszarach wiejskich jest niewspółmiernie dobra do tego, co, co było jeszcze dwadzieścia lat temu.
Realizowane lokalne strategie rozwoju będą kolejnym impulsem dla lepszej przyszłości obszarów wiejskich w naszym województwie.